Żyjesz, jakbyś nie była tą kobietą, jaką pragniesz być. Jakbyś nie była kobietą, za jaką tęsknisz. Zbyt zajęta, zbyt zapracowana, zbyt poświęcona rodzinie, światu, karierze. Ignorujesz swoje potrzeby, ignorujesz swoje śmiałe myśli, czasami ignorujesz swój potencjał. Gdy serce cichutko ci szepcze, że jesteś w stanie pofrunąć do nieba, a rozsądek nakazuje nie narażać się na śmieszność. Gdy przyznajesz innym rację, bo tak cię nauczono, że wszystkim należy ustąpić, że wszystkim należy dogadzać, że wypada być gościnnym ponad miarę, że kanapki mają w lodówce czekać z rana, że, że ostatni będą pierwszymi, że Bóg doceni. A ja coś ci powiem. Bóg na pewno nie wybaczy ci utraconych szans, niepewności i braku wiary w skrzydła, które ci dał. Bóg to doskonały księgowy. Rozliczy się skrupulatnie z tego, czym cię obdarzył. Dostałaś wystarczająco dużo czasu. Taryfy ulgowej nie będzie. Gdzie są twoje talenty? Zapyta. A ja ci podpowiem już dziś, że popełniasz grzech zaniechania. Nie odrobiłaś lekcji z przykazania kochaj bliźniego jak siebie samego. Nikt od ciebie nie wymaga perfekcjonizmu, bycia idealną. To tylko ty sama dla siebie jesteś takim surowym sędzią. Wiele twoich życiowych ról dałaś sobie wmówić. Wierz mi, że najbardziej pożądane kobiety świata to nie te najpiękniejsze, ale te znające swoją wartość. Bardzo długo trwało, zanim nauczyłam się wyrywać malutkie kęsy szczęścia dla siebie z codziennego życia. Teraz to już je pakuję do ust pełnymi garściami bez poczucia winy. Zawdzięczam to kilku innym kobietom, które dane było mi spotkać na mojej drodze. Pomogły mi odnaleźć drogę do samej siebie, do wnętrza mojej miłości własnej, której obcy jest egoizm. Dzięki nim nieśmiało, przychodziło mi to na początku z ogromnym trudem, zaczęłam mówić nie, gdy myślę nie. I mówić tak, kiedy naprawdę tak czuję.
We were riding down the hill. Summer breeze came from the sea.